Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w skrócie piątkowej transmisji na żywo, w trakcie której przebudowywaliśmy AC Milan w pierwszym sezonie. Tak na sam start prezentował się nasz podstawowy skład. Wyglądał całkiem przyzwoicie, wiadomo, było tutaj kilku rozwojowych piłkarzy, ale też ten skład wymagał wzmocnień, szczególnie na lewej pomocy i na środku obrony. Do wydania mieliśmy 45 milionów, więc całkiem przyzwoita kwota, ale chciałoby się więcej. Tutaj wytypowaliśmy kilku ciekawych środkowych obrońców i w ankiecie wygrał Ozan Kabak, którego kupiliśmy za 22 miliony 800 tysięcy. Tylko tutaj dwóch piłkarzy było branych pod uwagę, jeśli chodzi o lewą pomoc. W ankiecie wygrał Milot Rashica, kupiony za około 27 milionów. W turnieju przedsezonowym zajęliśmy trzecie miejsce w grupie, nie awansując dalej, a ostatecznie te rozgrywki wygrał RB Lipsk. Spisaliśmy się tutaj tragicznie, ale miejmy nadzieję, że w rozgrywkach Serie A będzie zdecydowanie lepiej. Tak prezentuje się nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Gramy na wyjeździe z Udine, czy uda nam się zwyciężyć? Przekonajmy się. 3-0, Bonaventura, Ibrahimović i Rashica dają nam zwycięstwo. Kabak i Rashica to są nasze zakupy w tym okienku transferowym. Wyszło nam całkiem przyzwoicie i to mnie cieszy. Po 10 kolejkach jesteśmy liderem tabeli. 9 zwycięstw i jedna porażka w meczu z Interem. No powiedzmy sobie szczerze, na razie sytuacja wyjściowa jest kapitalna. Jeśli utrzymamy taką formę, to spokojnie możemy walczyć o Mistrzostwo Włoch, a przynajmniej miejsce na podium. A tak się prezentuje nasz podstawowy skład. Powiedzmy sobie szczerze, jest to nasze optymalne ustawienie. Tutaj niestety kontuzja Paquety, który wypada na 2 miesiące. Bardzo zła informacja. Na domiar złego Ibrahimović wypada na 4 miesiące, a jakby kontuzji było mało, to Leon wypada na 2 miesiące. W 10 dni skontuzjowało nam się 3 piłkarzy na tak długo. Dramat. Eliminujemy Benevento z Pucharu Włoch. I tutaj w ćwierćfinale czeka na nas Inter. Oj, będzie interesujące spotkanie. W zimowym oknie postanowiliśmy zakupić jednego środkowego pomocnika. Ostatecznie w ankiecie wygrał Sandro Tonali, musiałem zapłacić 15 milionów i dołożyć Musacchio, żeby go pozyskać. Po 20 kolejkach zajmujemy trzecie miejsce w ligowej tabeli. Do Juve już tracimy dość sporo, ale do drugiego Interu wcale nie tak wiele, więc na spokojnie możemy do naszego lokalnego rywala odrobić straty. Na samym dnie ligowej tabeli, jak widzimy, jest Udinese, a nasz podstawowy skład przez tę kontuzję, no powiedzmy sobie szczerze, nie wygląda idealnie, ale miejmy nadzieję, że już niedługo wszyscy będą zdrowi. No i tutaj niestety przegrywamy z Interem 3-1 w Pucharze Włoch i zabraknie nas w półfinale. Naszą przygodę kończymy w ćwierćfinale. Biglia odchodzi na zasadzie wolnego transferu do Fortuny Düsseldorf. Niech mu się tam wiedzie. Takie transfery w zimowym oknie transferowym. Moim zdaniem mimo wszystko wyszliśmy na plus. Tutaj kontuzja Samu Castillejo, który wypada na 6 tygodni. Na szczęście mamy go kim zastąpić. Po 30 kolejkach drugie miejsce w tabeli, mała przewaga nad Interem.
Trochę większa nad Lazio, Juventusu już nie mamy szans dogonić, bo to jest za solidna drużyna, żeby stracić tyle punktów w 8 ostatnich kolejkach. Nasz podstawowy skład nareszcie wygląda galowo i takim składem spokojnie możemy powalczyć o to wicemistrzostwo Włoch. Ostatnia kolejka, gramy z Cagliari. Czy uda nam się zwyciężyć? 2-1 Biglia i Ibrahimović. Dwaj gracze, którzy opuszczają nasz zespół. Dzięki czemu zajmujemy drugie miejsce w tabeli, mała przewaga nad Interem i nad Lazio, ale najważniejsze jest to, że my mamy drugie miejsce, a nie tamte drużyny. Juventus klasycznie mistrzem. Oczywiście Biglia odszedł na zasadzie wolnego transferu, a Ibrahimović niestety postanowił zakończyć karierę. Będzie nam go brakować. Ale zobaczmy statystyki indywidualne. Rashica królem strzelców, ale popis gracza z Kosowa. Zobaczmy najlepszych asystentów. Paulo Dybala tutaj króluje. I jeszcze czyste konta. Wygrał Wojciech Szczęsny, ale Donnarumma też naprawdę miał wynik godny tego bramkarza. Tak się na sam start, znaczy na sam koniec prezentuje nasz podstawowy skład. Oczywiście Tonali od razu wskoczył do podstawowego składu. Szkoda, że Ibra kończy karierę, bo jak będzie ewentualnie drugi sezon, to na pewno będziemy musieli zainwestować w jakiegoś napastnika. No i czas na statystyki indywidualne. Donnarumma i Romagnoli 43 występy, Hernandez 42. Kto miał najwięcej bramek? Rashica najlepszy, potem Paqueta. No i na trzecim miejscu niezawodny Zlatan Ibrahimović. I najwięcej asyst Castillejo, drugie miejsce Kessie, a trzecie ex aequo Rashica i Bonaventura. No i tutaj zobaczmy jeszcze, kto poczynił największy rozwój w trakcie tego sezonu. Zmiana oceny na plus, Hernandez i Kabak najwięcej, a trzecie miejsce Calabria. No i co, zobaczmy jeszcze wyniki w europejskich pucharach. Liverpool zdobywa Super Puchar Europy. Jeśli chodzi o Ligę Europy, to triumfuje Lazio, pokonując Wolfsburg w finale. I jeszcze została nam Liga Mistrzów, gdzie zwycięża Liverpool, pokonując Real Madryt. No powiedzmy sobie szczerze, jeszcze brakuje nam tutaj Copa Nazionale, gdzie zwyciężył Inter, czyli przynajmniej przegraliśmy ze zwycięzcą w ćwierćfinale. Zarząd jest zadowolony z naszych wyników, no nie może to dziwić, bo mieliśmy kapitalny sezon. W drugim sezonie ewentualnie do wydania mamy około 88 milionów. To są naprawdę dobre pieniądze i możemy zdecydowanie wzmocnić nasz skład, który, nie ma się co oszukiwać, na przykład po odejściu Ibrahimowicza wymaga wzmocnień. Tak prezentują się cele naszego zarządu, m.in. półfinał Ligi Mistrzów. Są optymistami, do tego mamy wygrać rozgrywki z Serie A, więc jeśli będzie drugi sezon, to raczej oceny menadżera nie będę miał na poziomie 93. Tak na sam koniec prezentuje się nasz podstawowy skład. Wiadomo, wymaga kilku wzmocnień, ale to od Was zależy, czy będzie drugi sezon, czy na tym jednym sezonie wszystko się zakończy. Zachęcam, żeby wejść w środę na zakładkę społeczność i oddać swój głos. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!